Dzień dobry, dobry wieczór. Tu mówi Paro z afrykańskiego stadionu, na którym zazwyczaj trenują pantery. Za chwilę obejrzymy bardzo ciekawe spotkanie. Ajax Amsterdam kontra Manchester United. Proszę wygodnie usiąść i przygotować się na sportowe widowisko. Kabel
Wybija ślizgiem piłkę spod nóg.
Wardenwana. Warto nadmienić, że Van Pan pochodzi z piłkarskiej rodziny. Piłkarskie tradycje. Sylwet
Wybija ślizgiem piłkę spod nóg.
Van Pana. Strzał! A, gol, gol, gol! Mamy 0-1. Kabel
Wybija ślizgiem piłkę spod nóg.
Glima. Strzał! Hopsam się wystawia. Glim ma piękną sytuację.
Podanie do
Sylwet
Strzela! Podanie do Ślizg!
Van Pa Kabela. Przewrotka. Gol! Brawo, brawo! Mamy 0-2. Gdyby kuska nie skakała,
Ślizg!
Wardenwana. Miksel. Piękny rzut w prawo bramkarza. Podanie?
Podanie do
Onejsa. Podanie!
Strzela!
Gol! Brawo, brawo! Mamy 0-3. Przewrotka. Kabel.
Precyzyjnie
Kabel. Gol, gol, gol! Mamy 0-4. A, dał się nabrać, frajer! Gdyby kuska nie skakała, podanie!
Bertes.
Bank, bank, Kabela!
Do
Nie karmić zwierząt! A, kontra będzie, kontra! Miksel ma piękną sytuację. Sylwet
Precyzyjnie podaje do
Bertes. Strzał! Hopsam, może ponownie Van Pada! No tak, dobra połowa, szkoda tylko, że zawodnicy tak rzadko używają swoich specjalnych zdolności. Aż mi ciarki przechodzą po plecach.
Bertes.
Podanie. Kabel.
Strzela!
Kabel.
Strzela!
Gol! Brawo, brawo! Mamy 0-5. Barden.
Ślizg!
Sylweta. Kabel.
Strzela!
Kabel, kabel. Wspaniały gol! Bardzo dobry! Mamy 0-6. Przewrotka. Sylwet.
Precyzyjnie podaje do
Kabela.
Pięknie strzela!
Kabel. Podanie. Sylwet. Zły strzał, niecelny. Podanie! Miksel, Miksel. Pięknie się rzucił. Strzał! Główka. Miksel.
Pięknie przyjął.
Warden Van. Sylwet. Dobre podanie.
Bertes.
Bramkarz ma wspaniały refleks. Kabel. Gol! Gol, gol, gol! Mamy 0-7. Wstawać, wstawać prędko! Miksel. Podanie. Kabel. Podanie. Strzał! Wspaniały gol! Bardzo dobry! Mamy 0-8.
Pięknie przyjął.
Warden Van.
Wybija ślizgiem piłkę spod nóg.
Kabela. Podanie. Honeys.
Wybija ślizgiem piłkę spod nóg.
Warden Vana. Dobry występ Bertesa. Piłka w bramce! Gol! Gol! Mamy 0-9. Kabel.
Wybija ślizgiem piłkę spod nóg.
Klima.
Podanie do
Hopsama. Frajer, frajer. Do Sylwet. Wspaniały gol! Bardzo dobry! Mamy 0-10. Warden Van. A bardzo widowiskowy mecz.